Po prostu teraz jak będzie ten trus, to się wbijam w Kastylię. Bo tak, wojna z Au-, Austrią to jest wojna z Portugalią, Genuą i Austrią, tak? Nie wiem, jak bardzo by mi Osmanie pomogli w-, podczas tej wojny, no bo ja na pewno tutaj dużo wtedy nie zrobię, tak? Podczas takiej wojny. Mogę, nie wiem, pójść na Ceutę, zająć Ceutę i sobie tutaj stać tak naprawdę, bo nie przejdę ani tu, ani tu. Więc to naprawdę Osman by musiał od tej strony lecieć, żeby zająć mi Kastylię. No, Bizancjum kiedyś będę grał, jeszcze nie wiem kiedy. No tak, teraz wziąłem się za Maroko. Lecimy teraz do Afryki. I w sumie tu możemy od razu zrobić insulta, żeby tak na wszelki wypadek się mi te instytucje tutaj nie, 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 nie. Eee, nie rozprzestrzeniały. <laughs> O, masakra! <laughs> To jest dopiero, za to powinien być achievement. Na ostru, ostrzu noża, jak nic. No też mają dużą flotę, ale nie wiem, jak się zachowają Osmanie. Po prostu podczas tej bitwy. Na pewno przed wojną z Kastylią e, zapi-, znaczy wczytam sobie tego. Znaczy zrobię save'a, tak? Bo tutaj ta wojna naprawdę może pójść bardzo różnorako. No to wtedy mi zostaje opcja, że ignorujemy Hiszpanię, ale jest bardzo duże ryzyko, że zje ją ta Au-, Francja. Nie ma unii personalnych z islamem. Znaczy, może by było tak dobrze zrobić, żeby właśnie stoczyć wojnę z Mamelukami w, e, w pięćset osiemnastym. Więc może tak to muszę zrobić, żeby stoczyć wojnę z Mamelukami i tutaj pozabierać im tę ziemię, nie? Przynajmniej dotąd tę ziemię, to wtedy z-, może za jakiś czas i uważać bardzo na Osmanów. Żeby mieć tego trusta z nimi jak największego. No. To bardzo boli. Bardzo, bardzo boli niestety.
O. Hmm, powiedz, czym grać dla średnio zaawansowanego gracza? A Austrię już sobie obrabiałeś? Bo na niej dużo można się nauczyć cierpliwości w tej grze. Znaczy, no moglibyśmy się rzeczywiście skupić. Możliwe, że też warto by się teraz skupić też na Karaibach, żeby tam mieć kolonię, bo to wtedy hajs by był całkiem niezły. Tutaj na tej Afryce, żeby odciąć od niej e, tutaj gdzieś Osmanów od niej, żeby mi nie zabierali tych ziemi i pójść w ogóle tutaj w dół, tą Kilwę i tak dalej, Szanghaj. Bo na pewno jakbyśmy <laughs> zajęli całą Afrykę, większość tych terenów tutaj nie będzie, niedługo tutaj będzie sunnickich, więc nie będziemy mieli problemów z tymi. Boże, e, nie będziemy mieli problemów z nawracaniem tych ziem. Właśnie się teraz zastanawiam, jak to będzie. I też nie ukrywam, że Institution Spread tylko tutaj mi leci na razie. Bardzo powoli ten kolonializm mi leci. Etiopię to chyba Faust miał tam w którymś momencie serię, nie? Tak, zrobiłem Revoke e, Biza jako Bizancjum, grając e, na Extended Timeline. Repusowi. Się bardzo dziwił chłopak, jak był jedynym krajem chyba katolickim po tym. Dobra, już możemy zaczynać. Wiesz, jakoś mnie po prostu nie, nie jara ta Irlandia. Grenadę zawsze chciałem sobie zrobić i się teraz zastanawiam tylko. To na siódme byśmy mieli. Weźmy Karaiby, odkryjmy. Zobaczymy, czy będę tam. Mam słaby dochód, bo takie są te słabe ziemie. No i mam dużą autonomię na tych ziemiach.
Ej, wyjebiście, odpalili teraz złotą erę. To w sumie bardzo dobrze nawet. Eee, bo dlatego dobrze. O! Ty, sojusz bym mógł mieć z nimi. Lazarusa? A co robi Lazarus? Lukas, podłącz się najpierw w Portugalii z Afryki, tylko że ja wierzę, że nad samej Portugalii nie rozjebę tym moim krajem genialnym. Jakby nie patrzeć, Portugal... Czekajcie, Osmani mają sześćdziesiąt siedem, ale widać, że mają problemy finansowe, bo nie trzymają na maksa wojska. Ja mam dwadzieścia tysięcy, Portugalia ma dwadzieścia pięć, no to niby porównywalne. No ale tutaj będę walczył w bardzo trudnym terenie. Znaczy, kurka, przydałby mi się kolejny poziom, to by mi się przydało bardzo, nie powiem. Po tej kolonii się chyba też wstrzymam. Jak to jest? Jest tu gdzieś złoto blisko? No nie widzę na razie. Proszę, wezmę sobie Ask for Military Access. Mam jeszcze te przejścia? Oczywiście, że mam. Czekajcie, wstrzymamy się jeszcze z tą Francją i pójdę tutaj eksplorować te tereny. Będę przynajmniej wiedział Gain Piety, Lost Piety, Lost, bo wtedy będę mniej płacił. Eee, ask for Military Access, confirm. I chodźmy tutaj ich poeksplorować. Och no. Teraz poprawiajmy te relacje. Mm. Fuck you, gro. Tak się nie robi. Tak też się nie robi. Nie mam wyboru, muszę stracić całą kasę i wejść zaraz w pożyczkę. O! O! Tylko weak claimy.
Po Grenadzie idę pić whisky, jak mi się uda. Tylko weak claimy, ale i tak żyjemy z tym. Czekajcie, bo ja nie pamiętam, autonomia ma wpływ na przychód ze złota? No na pewno ma. <laughs> Na pewno ma. No, już nie, nie było pytania. Welcome my friend, stay while and listen. No tak, no, Grenada na początku jest Imperium Piasku. A, ja fort mam jeden włączony. A w sumie tu buntów już mieć nie będziemy. Mogę go włączyć. Ha! Save'a zrobimy w pięćset piętnastym. A ja się też nie chcę aż za bardzo tego wszystkiego tutaj używać, tej mechaniki, bo to jest jak totalny cheat, nie? Pić whisky. No ze szczęścia po prostu. Eee, kurak jak najbardziej, tylko tam na razie mam i tak chujową autonomię, więc nic z tym nie zrobię. Znaczy ogólnie tak, mógłbym ją zboostować, w sumie jestem głupi i tępy i w ogóle mogę ją zboostować. Eee, tylko najpierw by się jeden, jeden poziom technologii administracyjnej mi jeszcze przy-, przydał, żebym mógł mieć te... Mm, Boże. Ulma nie robię, już mi kaznodziej wypowiedział, na czym polega ten rak, więc Ulma nie będzie u mnie na, na, na kanale. Yy, tu ma ta piosenka, masz link do playlisty u mnie w opisie. Ile bym, sześćset sześćdziesiąt punktów bym potrzebował. Jakbym zboostował, to może bym nawet wprowadził ten.
Tylko że to tutaj bym miał. Prowincje dookoła są takie średniawe, że tak powiem. No i wolno by mi się to tutaj rozprzestrzeniało dalej. Mm, nie mam tylko state'u. Kurka, ale może któryś... Dobra, prze, może przeboleję któryś z tych state'ów i zdejmiemy któryś z tych najsłabszych state'ów. Eee, mój mózg paruje. Najsłabszy North Sahara. No w sumie po co mi na Saharze state? No, a tym bardziej, że to jest taki chujowy. Aha, tu są estate'y. Nara. O Boże, sześćdziesiąt, trudno. Hmm. Gdzie ja tu mogę coś dać? trzy, cztery, jeden. Tu jest dużo. No i tu byłoby całkiem nieźle, ale to jest aż za dużo. trzy, trzy, cztery, jeden. Ja pier... Jak tu? Dobra, co tam piszecie? Nie, Wiktoria dwa już mówiłem kilkaset razy, że nie będę grał w Wiktorię dwa. E, Sax, znaczy tym Dischmarsien może kiedyś zagram, tak z ciekawości. No to jest Republika Komunistyczna, nie? Czy jakoś tak to jest? Lub, znaczy chłopska. Nie, to jest za dobra prowincja, żeby jej po prostu nie mieć u siebie. Złoto, to nie, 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 nie. Czekajcie, to jest jakaś innej wiary prowincja? To. Okej. Eee, explore, explore, explore. Dobra. C S a nie chcę. A City Skyline, no to może będzie pojutrze. No zobaczymy, na pewno po, po tej serii. Nie wiem, kiedy ta seria w sumie się skończy, tak strzeliłem pojutrze, ale w, po tej serii.
Okej. Tu, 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 tup. Tup. Czekajcie, ja widzę, kiedy będę miał development. Kurde, to całe muszę to przeprowadzić. No to trudno, w kolejnym to wykorzystamy. Się zastanawiam, czy ja mu muszę się spieszyć z tym? Chłopska Republika, wiem, coś tam. No, Shen, nie wiem. Właśnie się zastanawiam, czy zaraz atakować za rok, niecały, czy czekać dłużej jeszcze na ten atak. Nie, może spróbuję za ten rok. No co mi szkodzi spróbować. W sumie na tym powinno mi zależeć, żeby jak najwolniej to wprowadzać. Dobra. No i powinniśmy mieć złoto. Co? Aha, dziewięćdziesiąt jeden procent autonomii. Okej. Maroko, coś ty kurwa zrobiło w tym miejscu? No, kiedyś to będzie dobra prowincja. SimCity? Nie wiem, jakoś odkąd zagrałem w City Skylines, to nie, SimCity spada na znacznie dalszy plan. Kiedy to mogę zmienić? W pięćset piętnastym. Power polega na tym, że przez pięćdziesiąt lat nic nie robisz. Za rok dam edykt. No teraz to i tak znowu będę punkty zbierał. No i złota tu nie widzę jak na razie. Dobra, wróćmy tu.
Czy będzie długo zmniejszało? A, już mamy z Francją polepszone relacje. Nie, to myślałem, że nie. To dobra, nieważne. No dobra, i to jest Austria, Portugalia, Genua, de- Declare War. W ogóle nie mam claimów <laughs> porobionych na ten kraj. I tak z dupy będzie ta wojna. Declare War, Reconquest, Casus Belli. Możemy wezwać Osmanów. Przeciwko będziemy mieli się... O Boże! Portugalia, Genua, Austria, Aragonia. Oni mnie zgwałcą. Co? No nie ma tu złota, jest... Ko, to jest ślepy. Nie, może jak tam będę mógł wejść. No nie, zróbmy teraz kopię tego save'a. Zobaczymy tą wojnę z Hiszpanią, zobaczymy, z czym to się będzie jadło. Chociaż ja przewiduję, że to nie będzie udane. No nie to. Portugalię zaatakuj. Za Portugalię to claima bym potrzebował. Szkoda mi tych influenza tego tutaj zebranego na Mameluków. No to wtedy się będę zajmował. No dobra, na razie i tak się nie muszę za bardzo spieszyć, bo Francja jeszcze czeka na to wszystko. Tutaj na wszelki wypadek nativesów wyrżnijmy. Żeby mi się nie buntowali. Chociaż ci mi pewnie przyjdą i strzyczą prowincję. Tak jest zawsze.
Gain piety, loss piety. No w sumie wypadałoby teraz brać to piety. Też to i tak jest takie bla. Pa, para, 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 pa. Eee, to jest tak wszystko jedno, co wezmę. Może to nam się jeszcze przyda jedno. Może... Ja nie będę miał przejścia do Ceuty, nie? Tu mnie zablokują te forty. Zap, jak tu wyglądamy z Zabem? No jeszcze, jeszcze trochę tego będzie. No to tam się zaraz przej- przejdziemy, no. Poszukać tego złota dalej. Przecież to by miał Core Creation Cost. To weźmy tak, to zróbmy. Explore. O, to nawet chyba się opłacało, dobra. Ale tak średnio. Czy, czy ja chcę mieć teraz tą złotą erę? No to mi da tylko dziesięć procent morali, a to nie jest coś, co mi przysporzy. Ja wolę to sobie zachować na moment, kiedy będę bił Francję. Bo ja coś przeczuwam, że i tak będę miał z nią wojnę. Dziewiąty, a ja mam... O, w mordę. To jeszcze różnica jednego poziomu technologii. To będzie zła wojna. To będzie bardzo zła wojna. Tak, to... No, a co zrobimy? Jej, wojna z Marokiem. Znaczy z Portugalią, kurwa. Declare war. O! Another war. No to to nie pomyślałem. Dobra, wczytam sobie i wezmę im, żeby się przygotowali do tej wojny. Ja pierdolę, jebani Osmanie. Bo żeby nie czekać na koniec tej wojny. Już mi się nie chce po prostu.
I w sumie celem na Hiszpanię może być zerwanie tam jej sojuszy, czy cokolwiek.